Witam serdecznie wszystkich obserwujących dzisiejszą transmisję hejnału. Witam ze skweru imienia Tadeusza Kościuszki w Siedlcach, gdzie co roku odbywają się oficjalne obchody Święta 3 Maja w naszym mieście. Co roku też mamy taką tradycję, że z tej wieży ratuszowej, Siedleckiego Ratusza pod Jackiem, który widzimy w tej chwili na ekranie, odbywa się odegranie hejnału. To jest pieśni Witaj Majowa Jutrzenko. I co roku jest to fantastyczne uświetnienie tego dnia i tych obchodów. W tym roku, ze względu na to, że muzea są jeszcze zamknięte, a ratusz, Siedlecki Ratusz pełni też funkcję muzeum, cała tradycja odegrania hejnału została przeniesiona na balkon parafii kościoła Świętego Stanisława w Siedlcach, znajdującego się naprzeciwko ratusza pod Jackiem. I za chwilę, dosłownie za minutkę, o godzinie 9:00, ten hejnał usłyszymy. Odegra go dla nas nasz siedlecki hejnalista, pan Jarosław Wójcik, który z oddaniem co roku zawsze stoi na straży i tak jak napisał w komentarzu pod filmem, jest już na stanowisku i czeka. Zatem zapraszam.